Eksperyment w filmie, który zaraz obejrzysz, przeprowadzony był w kontrolowanych warunkach i przez dorosłą, odpowiedzialną za siebie osobę. Nie zaleca się jego powtarzania ani modyfikowania w jakikolwiek sposób, nawet przez osoby pełnoletnie. Autor nie bierze odpowiedzialności za ewentualne negatywne skutki prób powtórzenia eksperymentu.
Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Gdzie najlepiej zrobić sobie liposukcję? W Odessie. A jak najłatwiej zafundować sobie kaca? Wystarczy przesadzić z alkoholem i nie przestrzegać podstawowych zasad jego picia. Jedną z takich zasad jest niemieszanie różnych gatunków alkoholi. Są jednak osoby, które nie uciekną przed kacem, choćby się bardzo starały. Jedną z takich osób jest niestety... Tak, jestem bardzo ekonomicznym imprezowiczem i jutrzejszy syndrom dnia następnego na pewno mnie nie ominie. Na szczęście mam pod ręką specyfiki podobno zapobiegające spędzaniu poranka w objęciach muszli klozetowej. Są to tabletki dwa K C. Niby regulują metabolizm alkoholu. Natomiast jeżeli one nie dadzą rady, pozostaje plan B, czyli najbardziej kuriozalny produkt kosmetyczny, jaki w życiu widziałem, czyli Axe Anti-Hangover. Żel pod prysznic, który brings you back to life, no matter how short the night was. Specjalnie dla Was dzisiaj przetestuję oba te specyfiki, a pomogą mi w tym starsi panowie dwaj, George Ballantyne i Władimir Smirnow. Pozwolę sobie zacząć od tego pierwszego. Podobno po whisky nie ma kaca. Nie wiem skąd ta teoria, przecież w whisky znajduje się dokładnie ten sam alkohol etylowy, co w innych napojach alkoholowych. Dlaczego więc po whisky nie miałoby być kaca? Nie wiem. Sprawdźmy to. Dobry aromat dębowej beczki. Nie jest zły. Właśnie wypiłem trzy duże łyki whisky czterdziestoprocentowej, a to oznacza, że powinienem zażyć teraz jedną tabletkę dwa K C. Ponieważ w instrukcji napisane jest, iż najczęściej stosuje się jedną tabletkę na pięćdziesiąt gram czystego alkoholu. Uff, tabletka numer jeden. <clears throat> Poczekam chwilkę i pijemy dalej. Głównym produktem utleniania alkoholu jest aldehyd octowy. Wykazuje on dziesięciokrotnie wyższą toksyczność niż etanol. Wzrost stężenia aldehydu octowego powoduje bóle głowy, zaczerwienienia twarzy, nudności, wymioty. Jak również jest przyczyną uszkodzeń wątroby i centralnego układu nerwowego.
To dlaczego ciągle jest legalny? Hello! Dobra. Dopijmy tego szkockiego nudziarza i porozmawiajmy z panem Władimirem. Whisky jest o tyle lepsza od, od wódki, że ma jakiś smak. Ma jakiś tam bukiet aromatów, jakieś tam wrzosowiska szkockie i inne tematy. A wódka jest taka jak zmywacz do paznokci. Żebym się tylko nie pomylił i nie napił się żelu pod prysznic. Nad klawiaturą widzę smutną twarz. Na piramidzie nut szklanka whisky. Bardzo ładna piosenka Grzegorza Turnaua. I to właśnie za niego wypiję mój pierwszy wódczany toast podczas dzisiejszego adbusterowego wieczora. No. Jak można to pić? <clears throat> Czy to jest takie niedobre? Czemu ja to dmucham? Przecież to jest zimne. Godzina dwudziesta trzecia pięć, czwartek. Czas na drugi toast. <clears throat> Dwa kieliszki wódki to około pięćdziesiąt mililitrów <clears throat> czystego alkoholu etylowego. A to oznacza, że powinienem zażyć teraz drugą tabletkę dwa K C. Godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, trzydzieści sześć. Chyba czas na kolejnego szota. Oprócz, oprócz ogólnego zaburzenia percepcji, wyostrzenia słuchu i spowolnienia czasu reakcji, zaczynam odczuwać lekki ból głowy. Za piętnaście pierwsza. Monia zasnęła. Mi kończy się jedzenie. Jedyne, czego mam pod dostatkiem, to tego przeklętego alkoholu. Zostały mi dwa koreczki śledziowe. I kolejna tabletka dwa K C. Jest godzina pierwsza w nocy i czas ustali, ustalić sobie jakiś, jakiś, i czas ustalić sobie jakiś limit.
Jeszcze dwa kieliszki Jerzego Balantynowicza i kończę eksperyment. Znam swój organizm i wiem, że po takiej ilości spożytego alkoholu na sto procent miałbym kaca. Czy tabletki dwa K C ustrzegą mnie przed nim? Tego nie wiem, ale właśnie po to jest ta konfrontacja, żeby to sprawdzić. Koniec. Jestem totalnie skończony. <clears throat> Stwierdzam, że nie jest tak, nie jest tak źle, jak mogłoby być. Lekki ból głowy, lekkie nudności, ale nadal to są lekkie objawy kaca. Wydaje mi się, że bez tabletek, które zażywałem w trakcie, <clears throat> byłoby dużo gorzej. A na te lekkie objawy kaca być może pomoże mi to. Nasz antykacowy żel pod prysznic pachnie raczej jak atraktor na karpie. I nie jestem pewien, w jaki sposób miałby on pomagać na kaca. Może powinienem go na siebie nałożyć i odczekać dziesięć minut? Sprawdzę, sprawdzę. Pora na podsumowanie. Jeszcze nigdy kręcenie filmu nie zajęło mi trzech dni. Pierwszy na testowanie, drugi na trzeźwienie i dopiero trzeci na montaż. Ale do rzeczy. Kiedy obudziłem się na drugi dzień po testowaniu, stwierdziłem, że ten preparat to najlepszy wynalazek farmaceutyczny ostatnich lat. Niestety pół godziny później poczułem się, jakby spadł mi na głowę Tu sto pięćdziesiąt cztery M. No powiedzmy, że bez pasażerów. Mimo że tak jak się spodziewałem, kac niestety mnie nie ominął, to był zdecydowanie łagodniejszy. I za to plus dla dwa K C. Natomiast duży znak zapytania stawiam pod tym produktem. Zawarty w nim magnez i tlen rzekomo mają pomagać w zwalczaniu kaca. Tymczasem, kiedy zajrzymy do składu, nie znajdziemy tam ani tlenu, ani magnezu. Znajdziemy za to tlenek magnezu. To trochę tak jakby powiedzieć, że w butelce nałęczowianki znajduje się tlen i wodór, podczas gdy tak naprawdę znajduje się w niej tlenek wodoru. Pewną nowością na moim kanale będzie wystawianie ocen testowanym produktom. Pierwsza ocena ląduje pod adresem dwa K C. sześć na dziesięć punktów. Żel Axe przeciwkacowy trzy na dziesięć. To wszystko na dzisiaj. Następny filmik prawdopodobnie dopiero w przyszły poniedziałek. Nie w ten, co będzie, tylko w jeszcze następny. W każdym razie na pewno po powrocie z warsztatu w Londynie. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.
If there's something strange in the T V set, who you gonna watch? AdBuster.